Warta około miliona siedmiuset tysięcy złotych inwestycja do końca tego roku ma być gotowa. Szpital w Działdowie rozbudowuje oddział psychiatryczny o nowe skrzydło.
Ta rozbudowa nie służy zwiększeniu ilości łóżek. Mamy trzydzieści łóżek, pozostajemy na trzydziestu łóżkach. Tendencja mm, e, ogólnoświatowa leczenia psychiatrii nie polega na e, e, zwiększaniu ilości łóżek e, psychiatrycznych, tylko na rozszerzeniu e, proponowanej terapii. E, e, tak jak wspomniałem już o te elementy psy-, psychoterapii, terapii zajęciowych e, i, e, na, e, i ona służy głównie poprawie e, warunków e, bytowych, warunków, ale oczywiście również warunków leczenia tych pacjentów.
Jest się czym chwalić, są robione duże zadania. Jednym z nich jest dodatkowy zbiornik na tlen. Koronawirus priorytety medyczne pozmieniał. Szpitale na szczęście wychodzą na prostą.
W szczycie, że tak powiem, pandemii mieliśmy sześćdziesiąt jeden, sześćdziesiąt jeden łóżek poświęconych leczeniu wyłącznie pacjentów, tylko i wyłącznie pacjentów z COVID i tam bez tlenu, tlenoterapii jest to niemożliwe i dotychczasowe planowane i dotychczasowy zbiornik, który nam to dostarczał, zauważyliśmy, że byłyby duże problemy, to było bardzo niebezpieczne, wobec tego natychmiast podjęliśmy decyzję o inwestycji. Ona jeszcze będzie gdzie, gdzie dokańczana w sensie, w sensie budowy wysepki do podjazdu cystern, do, do tankowania, jednakże w sensie technicznym tlenu, parownic i dostarczenia i ciśnienia odpowiedniego i przepływu tlenu, ona działa już od kilku tygodni.
Szpitale żyły pandemią, nie inaczej jest i teraz, ale nie aż tak. Jest okazja, by popracować nad innymi bolączkami placówek medycznych. Nie tylko koronawirus sprawia zdrowotne problemy.
Jest to budowa pracowni rezonansu magnetycznego, niezwykle potrzebnego dla mieszkańców, dla szpitala, dla utrzymania oddziału, głównie oddziału udarowego, ale również oczywiście neurologii, ortopedii.
Mieszkańcy Działdowa mogą mieć pewność, że ich placówka rozwija się dla pacjentów z rozmaitymi schorzeniami i jakie by one nie były, oby było ich jak najmniej.